Hej, witam was w kolejnym odcinku Oxygena. Ostatnio prawie udało się ukończyć budowę łazienki w naszym śpiulkolocie. No i w sumie już niedużo brakuje, aby ten projekt dopiąć. Dlatego dzisiaj przyszykujemy drzwi i chyba wprowadzimy pierwszych lokatorów. Mam taką nadzieję, że się uda to ogarnąć. Cześć Dziecielka, co ty robisz? A, tutaj jesteś, okej. Tak, tutaj pójdzie nasz ostatni już. Halo, Wizwurcik. Mam nadzieję, że dobrze się spisze. Pyk, zapraszam. Sadźcie malucha, bo ta turbina cały czas mi się przegrzewa, no i ona bardzo mocno spowalnia pracę całego systemu. Zobaczcie. O, nic nie idzie. Tutaj czeka gorąca solanka, tutaj nie idzie zimna solanka, no i taka robota to jest właśnie. Tragedia się tutaj dzieje, chociaż tutaj widzę temperatury też dziwne się robią. Tutaj już nie żyją zwykłe, widzę, tylko są jajka pufletów, których tutaj absolutnie nie potrzebujemy i jakiś waterweed? Co to jest? Halo, co tu robi waterweed? Halo. Wykorzeńcie go. <laughs> Waterweed mi się przyplątał i szczęśliwy siedzi. No, może nie taki szczęśliwy, bo w sumie usechł. Tym jest gorąco. Ile ty masz? 67. No to już podlewamy cię chłodniejszą wodą. No wiele na to już nie poradzimy. Tu masz 65. 65. Ona się... To ona taka gorąca. Halo, ona powinna być chłodniejsza. Tutaj się grzeje jak diabli od tego pewnie. Ta, to ma 70 parę i grzeje. No ładnie. Halo, coś tu miauczało. Nie wiem, <laughs> nieważne. W każdym razie niedługo będziemy mieli wreszcie squeaky paflety. Tutaj w ogóle w naszej hodowli puftów wreszcie jest jakaś przyzwoita ilość, więc to bardzo fajnie. Ciekawe, czy tego squeaky pafleta, który siedzi już w inkubatorze, uda się przetransportować. Fajnie by było, gdyby go wcisnęli. Ile ty w ogóle masz progresu już? 24%, o Jezu. Ledwo zaczęta. Co tutaj siedzi? A, dobra, to w rurach leci, dobra. Wyglądało, jakby tutaj coś łaziło żywego. No ale dobra, wracając do śpiulkolotu, bo on jest naszym priorytetem na dziś. Ty jesteś w lewo ustawiony. Tutaj trzeba koniecznie to ogarnąć. Tylko tak. Nie ta zakładka, ta tutaj. Pyk, dobra. Oj, nie, co ja robię? Anuluj. Drabinka, tu musi być drabinka, bo przecież to jest wnętrze zbiornika, no to halo. Tu, tu i tutaj niech będzie, wszystko jedno. To proszę mi rozkopać. Tak. Tutaj nie wiem, czy powinno być aż tak głęboko, ta pompka powinna stać w dołku, no ale ona ciągnie raczej od dołu, więc i tak zadziała. To tutaj jest już dobrze zabudowane. Tutaj powinni sięgnąć z tego miejsca, ewentualnie zróbmy sobie jedną drabinkę tu.
Tutaj. Dobra, priorytet tego wszystkiego to jest dziewiątka. Zapraszam. Dobra, i tu. Żeby to już było zrobione dziś, a nie kiedyś. O. I tak, teraz jak tam wejdziemy? Tędy wejdziemy. Dekonstruujcie to na dziewiątce. Zapraszam, zyskać dostęp. Doskonale. O, i teraz można kopać. Jak dobrze, jak fajnie. Jak tutaj jest z bakteriami? Sporo szlamu, który nie jest, no, niezbyt zdrowy dla moich duplikantów, więc zrobimy tak. Pyk, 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 pyk i tutaj pojedziemy. O, park linowy normalnie. I tutaj w drugą. O, i powinni wszystko sięgnąć stąd teraz. Tak. Taki jest plan. Wszystko sięgnąć stąd. To będzie można dzięki temu skosić też łatwo tu, bo będzie zasięg zdolnych. Potem tylko to, to i jakoś to ogarniemy. Ewentualnie zróbmy też tak. Tutaj, o, ale mam zajebisty pomysł, patrzcie. Zrobimy tak i potem każemy rozkręcić te i to ostatnie. Potem każemy rozkręcić te i oni wciąż będą mogli chodzić po tych najniższych, a potem je rozkręcą z ziemi. To bardzo przyspieszy proces rozkręcania całego tego dziadostwa, bo nie będzie trzeba marnować czasu na to, żeby rozkręcić jedną, potem dopiero drugą, no bo jak im każemy wszystkie, to wiadomo, rozkręcą pierwszą i stwierdzą, że już nie ma dojścia. Zawsze tak robią, więc no jakby nie spodziewam się nic innego po nich. Tutaj siedzą stare pakuśki. Można by im algi dawać, ale już mamy hodowli dużo, kilka różnych. Tutaj siedzą paku, tutaj siedzą paku i jeszcze tutaj siedzą paku, więc powiedzmy, że nam wystarczy póki co. Grunt to, żeby tutaj autozapis, żeby halo. Ło, przestało mi reagować na wsad, co ciekawe, dobra, już. Grunt to, żeby tutaj, czy tego czegoś tutaj nie brakuje przypadkiem, bo takie mam, Jezu, nie aż tak. Dziewiątka, dekonstruuj na dziewiątce, może tak to zrobimy. O, mam nadzieję, że tapety nie rozkręcą z tej okazji. Kopiuj łóżko tu, kopiuj łóżko tu i zaraz będzie jeszcze tam. Dajesz, dajesz, Bob. No co ty tak? Nie, kuźwa, no wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem, że oni to zrobią. Przecież nie da się zrobić czegoś porządnie, trzeba coś spieprzyć zawsze. Tu. Halo, kliknę kopiuj. Dziękuję. Tu. I robisz, cymbale. A łóżko kopiuj tu. Pyk, dobrze.
Gdzie ty lecisz? Po materiał do budowy, okej. A tutaj to nie może być ten, co leży. Rozumiem, skażone. <laughs> Tutaj miał kamienia, żeby zbudować z niego, to nie. Trzeba lecieć po inny. Ten się nie nada. Ten jest brzydki. Ten mu nie smakuje. To proszę rozkręcić. Kto tam się znowu? Rolniczka. Okej, a gdzie, co z tym? Przyniosła Wizworta i wpieprzyła go do wody, no. Czy ty jesteś normalna? Znaczy ja znam odpowiedź. To jest odpowiedź negatywna, ale no. Ciebie zabijamy, bo tutaj nie ma sensu, żebyś ty siedział. Halo. Wsadźcie tego Wizworta, noż do diabła, co jest z wami nie tak? Tyle czeka i dalej nikt. A to proszę mopować. Z tego i tak już nic nie będzie. Dobra. To to mamy ogarnięte. O, wreszcie, Wizworcik będzie zaparkowany na miejscu swoim. Dajesz biegaczka. No, dziękuję bardzo. To jeszcze teraz go nawoźcie. Nawieście, cokolwiek. Halo. Wizwort. Kto cię idzie nawozić? Nikt. Ej, to czemu? Fosforyt. Nie mam fosforytu? O kurde, poczekajcie, wykopiemy trochę. I zaraz będzie. Ty, to wszystkie inne Wizworty też są zagrożone. Gdzie jest mój fosforyt? Halo. Tutaj? Nie, fosforyt. A jest. 113 ton dostępnych 0. Świetnie. Teraz jak wygląda fosforyt? Gdzieś w tym biomie występuje. To jest fosforyt. Dobra. To tak, kopcie na alarmie. Tutaj. I tutaj, i tutaj, i tam. Oraz tutaj. I tutaj, i tutaj, i tutaj, i tak. O właśnie tak. Zapraszam kopać. Tak. I tak. I tu całe. Dokładnie. Proszę ryć. Ryjcie w tym. Dobra. Tutaj jest spory zapas fosforytu na szczęście. To nam trochę pomoże. Bez dwóch zdań. Kto się znowu skalduje? Kto tutaj znowu włazi i się parzy, no? Co wy tutaj chcecie? A, nawozili mi Wizworta, co kazałem im zrobić. No tak, tak. To by się zgadzało. Nowy duplikant. Zobaczmy, kogo gra nam chce sprzedać. Arbor Acorn. To jest cenna rzecz, ale już mamy. Dobry farmer.
Dobry biegacz z atletyką i Rancher Researcher. No, tak nieszczególnie bym was chciał. Wolałbym nie, tak powiem. Tutaj toalety widzę ni hu hu nie są gotowe. Ty jesteś już podłączone. Tak, jesteś podłączony do wylewania czystej wody, ok. A wy tutaj brudną wodę odprowadzacie w to miejsce. Ok, to wszystko się zgadza póki co. Tylko że nie jest skonstruowane jeszcze. To jest zasadniczy problem. Dostawnik pewnie tutaj, no jasne. Co ty tam dostawiałeś, typie? Coś mi się nie podobasz. Ile ty chłodzisz w ogóle? Jaki wild growth, ty? A, dobra, to ma też. <laughs> Tylko jaką ty masz skuteczność chłodzenia? 1000 gramów na sekundę. Ale jak bardzo opuszczasz tę temperaturę? Nie chcę wiedzieć, co to jest temperatura. Chcę wiedzieć, o ile ty ją opuszczasz. Mordo. Mów do mnie. 90 stopni, 70 stopni, 90 stopni. Nie wiem, zajebiście, to jest miarodajne. Takie sprawdzanie. Dobra, no zobaczymy na dłuższą metę, czy coś zadziała i pomoże. To ma niby ile? Turbina? Setkę. Jest na granicy. Tu by się przydało lodopłytkę dupnąć jedną. Ej, w sumie to nie jest głupi pomysł, wiecie? Wezmę sobie taką lodopłytkę i patrzcie, tutaj zbieranie dam na alarmie. Pyk, zbieramy wodę oraz robimy sobie jedną lodopłytkę. Pyk. Zwykła z czystego lodu albo z brudnego, bo jest tańszy. I myk, lodopłytka. I zobaczymy, co się stanie z temperaturą maszynki. Zróbcie ją u góry, niech ochłodzi trochę powietrze dookoła, a potem się stopi, to już w ogóle maszynkę schłodzi fest. No, dajesz woźny. Bob też, kurde, i senku leci. Nie, to jest, kto to jest? Spalnik. Dwaj wymiękli <laughs> w przedbiegach. A, bo wy wycierać lecieliście. Dobra, już myślałem, że tak szybko lecicie po to. No to by było zbyt piękne. Ile tutaj jest chloru? 1100, to mało tego chloru. I ten ma dormant. Ten się zepsuł i nie działa. Świetnie. Dobra, olać to. Teraz już tylko mopowanie. Czyli cały fosforyt, co mieli, to wykopali. Bardzo się cieszę. Tutaj też kopcie fosforyt, bym prosił. Pyk. Całe tutaj zryć. O, to, tak. Tutaj to nie będę ruszać na razie. Ciebie bym chętnie ruszył, tak żebyś mi do bazy nie wlazł. Ale na razie jesteś daleko, więc powiedzmy, że będziesz żył. Ta.
Pokeshell. Pokeshelle są przydatne. Ja bym złapał takiego pokeshella w sumie, wiecie? Bym go złapał i wsadził do jakiegoś zbiornika z wodą, który jest niezajęty. Czy mam jakiś niezajęty zbiornik z wodą? Czym ty się żywisz w ogóle? Polluted dirt i rot pile. Ile mamy polluted dirta? Może tak. Zobaczmy, czy nas stać na utrzymanie tego. Polluted dirt. 22,7 tony. To trochę jest niby. Tu jest jakiś wolny zbiornik z solanką, co prawda. Jaką ty wodę preferujesz do życia? Żeby stać się sanishelem. Nie, sanishele nie mają z kolei tego, kurde. Tylko w brudnej wodzie chyba rosną, z tego co kojarzę, czy w czystej? Chyba tylko w czystej. Gdzie są informacje o tobie, przyjacielu? Dobra, zobaczymy tak. Pokeshelle są nieagresywne. No aha, chyba że ich jajka są złożone. To dobrze to dodają. <clears throat> 100 cykli żyją. 12 potrzebują miejsca na każdego zwierzaka. To dużo miejsca. 70 kilo na cykl i robią z tego piasek. Super. Oakshelle. O proszę. I żywią się też szlamem, co jest dość ciekawe. I robią... Żyją w etanolu, to jest zabawne. I robią... Aha, lumber, czyli drewno robią, okej. Drewno z etanolu. A z tego co pamiętam, z drewna robi się etanol. To możliwe, że to będzie takie perpetuum mobile. Zobaczymy. Tutaj, że żyją 100 cykli, tutaj ich warunki bytowania, ile żywią się. Dobra, sanishele. Żyją w wodzie, tylko w wodzie, co ważne, i usuwają bakterie z cieczy, w której siedzą. Jedzą polluted dirt, slime i rot pile, czyli też jedzą szlam. I zostawiają, o, raw shellfish. Czyli z tych jest jedzenie. A co się z tego robi? O, cooked seafood. Ej, no to w sumie dobre, tylko że one długo żyją, to jak z czystością mojej wody? Bo gdyby tutaj była ta woda dość zabakteriowana, to mógłbym wrzucić niby pokeszele, żeby mi się zrobiły sanishele i tutaj żyły. Ale w tej sytuacji to nie ma większego sensu robienie, tak? Temperatura wzrosła mi do 40 stopni, a jak tutaj? Tu leci mając 40, tu 87. Nareszcie mi się kurwa nie gotuje to. A, chyba będę musiał zrobić jakieś chłodzenie awaryjne. Kolejne takie coś zamontować, bo się tego inaczej nie da.
Termoaquatunery, no to jest rozwiązanie jakieś, ale to jest rozwiązanie dość uciążliwe w stosowaniu. Tutaj żyjemy tylko dzięki temu, że mam tyle Wizwortów, o które mi to całe gorąc pochłaniają, przynajmniej się starają to robić, bo widzę, że im słabo idzie. One są zbyt mało wydajne. A, bo tutaj ogólnie jest mało gazów dla nich. Niskie ciśnienie tutaj panuje. Pokażcie mi. Ta, niskie ciśnienie jest tutaj. Musimy trochę zwiększyć ciśnienie tlenu i wtedy powinna ich wydajność wzrosnąć, bo niektóre to pracują na 1/5 gwizdka, widzę. O, super. Halo. Proszę się odwiesić, dziękuję bardzo. O, dobra, oczywiście to anulujemy. Halo, dziękuję. O. Będę po prostu odłączał chyba tutaj, a nie tutaj na dole już, niech będzie jak jest. I teraz co? Tutaj ilość tlenu rośnie, tylko że dalej Wizworty będą w gazie. Kurde no. O, teraz trochę wzrosło ciśnienie, a temu spadło prawie że do zera. O Jezu, co tu się dzieje? Złe rzeczy. Tutaj pszenica dalej nie chce rosnąć, bo jest jej za gorąco. Ten tlen w ogóle się nie chłodzi. To było 73, dalej jest 73. A kurczę. No tak, i co ja mam niby z tym zrobić? No nic nie mogę z tym zrobić. To musi być za gorące przez długi, długi czas. I koniec. Ten shift plate'a na alarmie mi zróbcie, żeby wreszcie cokolwiek się ruszyło w tej kwestii. No, baza mi się powolutku gotuje. Powoli robi się... Halo? Pomarańczowa. Wcześniej była zielono-żółta, teraz się robi żółto-pomarańczowa. Na przykład tutaj, gdzie mi ciepło wchodzi z tego przegrzanego miejsca. Widzicie? Tu już jest 38, a tu jest 30. Tutaj wezmę płytki izolacyjne, tak szczerze. Na dziewiątce kładźcie, żeby to wreszcie ktoś położył kiedyś. <clears throat> Halo? Aha. To anulujcie. I kładźcie mi te płytki, które tam mają być. To i to. Pyk, zapraszam montować. Te płytki są raczej istotne niż nie. Czy ktoś jest ranny? Nie. Ale na tyle już niektórzy są. No to was przypiszemy do łóżek. Proszę odpocząć, się wyleżeć. Jest możliwość, póki nie mamy nic groźnego do roboty, to możecie się trzymać na wysokim HP. Czy tutaj jest prąd? To jest pytanie. Oczywiście, że nie, bo zapomniałem podłączyć. Jakie tu jest obciążenie na tym kablu? 1200. A tutaj jest, dobra, tu jest duży transformator. To w porządku. To tak, to teraz kabel będzie ciągnięty. Kabel będzie ciągnięty tu.
I... Aha, jasne, dokładnie o to mi chodziło. Moc, kabel i tu. O. Chociaż nie. Kurczę, co z tą myszą? Ja nic nie robię, a ona mi przeskakuje w bok. Halo, gro, uspokój się. Tutaj pewnie część jest nieosiągalna, bo wszystko jest osiągalne, bardzo ładnie. To teraz jeszcze tylko podłączyć kablem tam na dole. O, puścimy go w podłodze. Pyk. I do pompki. Doskonale. Priorytet, wszystko jest na dziewiątkach, doskonale. Ogarną w takim razie. Temp shift plate. O, jest, dobrze. I zobaczmy. Oczywiście, że nie skończyli. To jest ten shift plate'em. Dokończcie robienie. Woźny dajesz. W ogóle to jest o metr za wysoko. Niżej powinny być te drzwi, no ale trudno. I... Kurde, no nie, bez jaj. Złap tlen i wracasz to kończyć, typie. A nie, to jest skończone. O kurde. I co się z temperaturą dzieje? Minus 29,7 ma. Bardzo dobrze, bardzo chłodne jest. Nie chcę turbiny, chcę płytkę. Właściwości. No, bardzo powoli się chłodzi niestety. Ta turbina przez długi czas będzie jeszcze się wyłączać. Ty, ale temperatura topnienia to jest minus 20. Czyli przy minus 20 taka bardzo mocno schłodzona ta solanka już, znaczy brudna woda już się tutaj wleje. Ej, to jest fajne. To się zleje szybciej niż woda i będzie miało temperaturę poniżej zera. To jest bardzo dobre akurat. Tylko że ta temperatura nie chce spadać. Jest minus 29,4 i tej płytce jest ogólnie dobrze, tak jak żyje. Żyje sobie tak jak widać i <laughs> jej to nie przeszkadza. Turbina niestety mi się przez to przegrzewa. No nic nie poradzę. Tutaj powiedzmy, że wszystko działa. Tej ropy mi się trochę nazbierało niestety. Ile jej jest? Crude oil 600 kilo. Kurde, bardzo dużo tego już. A tutaj jest 50 stopni wciąż. Tutaj 70. Tu jest diabelnie gorąco. Ha. No nie. Będzie trzeba chłodzić całą bazę mocno. Bo nie wyrobimy w pewnym momencie już. No, to jest nasz główny problem na tą chwilę. Trzeba bazę chłodzić. I to w wielu miejscach równolegle. I w tych ciepłych, i w tych zimnych. Wszędzie jest za gorąco. Dobrze, to teraz tak. Dekonstruujcie mi na dziewiątce to. A nie, bo najpierw trzeba szlam skopać z sufitu. Okej.
Tutaj coś emituje dziadostwo. Dlatego prosiłbym na dziewiątce wszystko posweepować. Wiem, że tego jest diabelnie dużo, ale trzeba to zrobić. Dobra, to co się sypuje na bieżąco to też. Górnik jaki szczęśliwy był przez chwilę, ale mu przeszło po pracy na wysokościach. Tutaj jak wybudują, to w sumie będzie można zakleić i zostawić to, żeby sobie siedziało i żyło własnym życiem. Tylko szkoda, że mi całe to dziadostwo wylatuje stamtąd. Dobra. Tu już sprzątacie, widzę. Super. Proszę dekonstruować to. I to. I to. Tak, dokładnie to. I proszę też dekonstruować to. Pyk. Dobra, damy radę. Proszę też dekonstruować to, bo to nie ma sensu, żeby tu było. Tutaj wejście może się przydać. I tak, pszenicy lodowej na razie nie będą uprawiać. Będą uprawiać sałatę. Tylko że ta sałata potrzebuje też słonej wody, którą trzeba dostarczyć z dołu. I to z daleka. Dość. Tutaj mamy słoną wodę. Ciężko będzie się wkopać do tego. Trzeba będzie zrobić tutaj mostek, tu, tędy. No i właśnie, co dalej? Tutaj? Powiedzmy, że tędy. I tutaj utykamy. Tutaj nie chcę wpuszczać na zimny biom jeszcze więcej ciepłych rzeczy. To możemy to tędy i tędy i tu. I tu, i tędy, i dupa. Tędy to też nie. Kurde no, skąd ja wezmę tyle solanki, żeby te... <laughs> Ratunku, gra mnie prześladuje. Tu mam trochę solanki, ale to nie jest źródło. <sighs> No tak. Co ja z nią niby mam zrobić? Tutaj. Co to jest za wulkan? Powiedzcie mnie. Gejzer dwutlenku węgla. No zajebiście. Ale się przyda. Masz. Gejzer dwutlenku węgla. Czy on ma jakieś praktyczne zastosowanie? Bo nie wydaje mi się, no tylko żeby czystą wodę przerabiać na brudną, ale to nawet nie jest... Czekajcie, dwutlenek węgla, już patrzę. Dwutlenek węgla. Przerabiać go można. No, jak wiem, jak się go pozyskuje, ale co z niego można robić? Z alg można przerabiać go na tlen, tylko że trzeba mieć od diabła alg i wody, to nie. Tutaj z wody carbon skimmer. Nie, robi tyle samo wody, dobra, bo jakby robił więcej, to można by to czyścić. A to co?
E? Def Life Support? Co? Co to jest za urządzenie? Okej. Tutaj można dawać go oksyfernowi, żeby robił tlen, tylko że też wodę zużywa i dużo dirta. Można dawać go slicksterom, ale one i tak mają bardzo dużo dwutlenku węgla tam. No wszystkim slicksterom ogólnie. No tutaj znowu jak powstaje. No to nie ma dla niego dobrych zastosowań. On jest odpadem wręcz. To nie ma sensu go tutaj wykorzystywać i pozwalać mu się... Czekajcie. Liquid output, all, ciecz, woda. Ale żem to głupio zrobił. Ale ja żem to głupio zrobił. <clears throat> Zamontowałem tutaj czujnik wody, który ma wykrywać wodę. Tylko że jak z góry spada woda, to on wtedy wyłącza to. Ejejku. Zróbmy tak, zobaczymy, czy otworzy. No halo, wykrywasz gdzieś? Czy ty gdzieś wykrywasz, że masz ustawione na czerwono? Co jest z nim? Automatyzacja. Jak ty działasz? Wykrywa zielony sygnał, kiedy jest... A, wykryty. Dobra, to jeszcze bramka not musi, widzę, stanąć. Automatyzacja, bramka not. Halo, jest not gate. Dobra, i teraz tylko tak. Ten sensor, póki jest, to go skopiujemy szybko. I kablo. I oczywiście przytniemy to kablo. Pyk. Dobra. Czy ja przeciąłem właśnie też kabel z prądem? Nie. Cud. Myślałem, że kabel z prądem też przeciąłem razem z tym. I tak, tutaj będzie wysyłało sygnał, jeśli wykryje wodę, a jeśli nie wykryje, to otwiera wenta. Proste. Proste, proste. Ile tlenu mamy? 580 kilo, no okej. Tutaj jest komfortowe łóżka, są zamówione, tyle że nikt ich nie buduje, bo mają wyższe priorytety gdzie indziej. Te kibelki chyba... A, na ósemce są i ósemki tak są olewane. No, pięknie. No dobra, to tutaj ustawiamy dziewiątki. Tutaj już jest dziewiątka. Ogólnie nawet dziewiątki teraz są olewane, widzę. Za dużo rzeczy naraz im dałem i się gubią. Chłopaki. No dobra. W tym miejscu na dziś się zatrzymamy. Jutro będziemy kontynuować. O, proszę bardzo, Cuddle Pip. <laughs> Dzięki wszystkim za uwagę i do jutra. Cześć.